Już klonowe liście bursztynem jesień pokryła, złotym kolorem wdzięczą się też inne drzewa, a hen wysoko krzyk dzikich gęsi rozbrzmiewa. Boskie piękno i spokój nasza ziemia zrodziła. Miłosne igraszki już dawno się skończyły, ale w świecie zwierząt i mądrej przyrodzie. Rodzice przy odwiecznej natury zgodzie, życia i wysokich lotów swoje dzieci uczyły. Jesienią historię swej miłości zakochani budują. W krysztale emocji swe uczucia głęboko topią, które tylko we dwoje w marzeniach je odkupią, kiedy potrzebę bycia razem w sercach odczują. To zakochani odkrywają piękno innych jesieni, bo te nasze najpiękniejsze już dobrze znają, chociaż w obcych jesieniach zdrady się czają. Pomoże nadzieja wspólnoty, co życie odmieni. Jesienne flirty w lustrze uniesień swą twarz gubią. Bładzą i się mienią w swoim wymarzonym świecie, tylko prawdziwych miłości nikt nigdy nie zmiecie, które w sferze uczuć odnajdować siebie potrafią.